Siemanko, witam wszystkich zgromadzonych na moim kanale EXON MotoVlog w kolejnym wydaniu mojej paplaniny. Dzisiaj poopowiadam wam troszeczkę o sobie, także przysłowiowe parę słów o mnie, także wszystkich zainteresowanych zapraszam. Tak więc jak już wam wcześniej zapowiedziałem na początku tego filmiku, zanim wrzuciłem swoje intro, dzisiaj wam nagram kilka słów o sobie, także porozmawiam do was troszkę na mój temat, ale to tak troszkę, troszkę, <laughs> bo jakoś nie przepadam za rozmową o sobie. Lecz jak już wam zapowiedziałem we wcześniejszym vlogu, postanowiłem dla was nagrać tą nagrywkę, ponieważ nie chcę być gołosłowny, a szczerze powiedziawszy miałem w planach nagranie takiego odcinka, chociaż też nie byłem do końca przekonany. Lecz nagrywam go też pod pewnym kątem, ponieważ wpadło do mnie kilka pytań odnośnie jak mam na imię, jak mam na nazwisko, skąd jestem i tym podobne. Także tam w tym czasie jakoś niechętnie wam odpowiadałem na te pytania i szczerze powiedziawszy wam nie udzieliłem na nie odpowiedzi, ale że postanowiłem nagrać właśnie tą dzisiejszą nagrywkę, to tym nagraniem zapewne usłyszycie odpowiedź na tamte pytania, na które wam nie udzieliłem odpowiedzi. Także dzisiaj popatrzycie troszeczkę na mnie z tego widoczku, ponieważ z tego widoczku jeszcze wam nic nie nagrywałem, a przyznam szczerze, że podoba mi się on zajebiście. A już do rozmowy o sobie wydaje mi się on idealny. Tak więc cóż, oczywiście nie powiem wam, jak mam na imię, jak mam na nazwisko, gdzie dokładnie mieszkam i tym podobne, ponieważ moje vlogowe nagrywki oraz filmiki, które udostępniam na YouTubie, traktuję jako swoje hobby.
No i jakoś nie zamierzam wam zdradzać swoich danych osobowych na YouTubie i pokazywać swoje twarze na swoim kanale. Tak więc urodziłem się w latach 80., także niebawem zmieniam cyferkę na 3 z przodu. Także już raczej stara dupa ze mnie. Pochodzę sobie z małej miejscowości położonej niedaleko Lublina. Od urodzenia sobie tu mieszkam. Odkąd skończyłem szkołę, pracuję sobie w korporacji, a dokładniej zajmuję się obsługą maszyn numerycznych. Także można powiedzieć, że pracuję sobie w zawodzie. Jak już wiecie, moją pasją od malutkiego są motocykle. Od malutkiego je pokochałem i od zawsze rajcowały mnie ścigacze. Jakoś nie miałem zapału do turystyków lub chopperów i tym podobne. Lecz nie powiem, bo zawsze też jarały mnie krosy i mam nadzieję, że kiedyś zrealizuję to i spróbuję swojej jazdy w terenie. Co więcej, odnośnie moich hobby mam też jedno takie większe zainteresowanie, którym się rajcuję, a między innymi jest to modelarstwo, różne samoloty i wszystko z tym związane. Zapewne nagram wam o tym odcineczek i pokażę wam, co mnie dokładniej tak interesuje. A odnośnie moich zainteresowań, to jak większość facetów chyba interesuje się piłką nożną. Jak byłem sobie małym chłopcem, dużo sobie za nią biegałem i tak dalej. Na chwilę obecną pozostaje mi już tylko zainteresowanie. Nie powiem, bo od czasu do czasu zdarza mi się, że pobiegam sobie i pogram sobie z chrześniakiem na podwórku, ale to już tylko się do tego ogranicza. A tak szczerze powiedziawszy, to z piłki nożnej bardzo się interesuję ligą hiszpańską i ligą angielską. Także można powiedzieć, że dwie najlepsze ligi świata. A z klubów, którym kibicuję, to nie będę zdradzał, żeby nie wywoływać niepotrzebnych dyskusji na ten temat, komu kibicuję i w ogóle. A kibicuję oczywiście Polsce. <laughs> Co więcej, a odnośnie sportu, to interesuję się również superbajkami. Ostro sobie śledzę te wyścigi i staram się nie przegapić żadnego z nich.
Od pewnych paru sezonów jestem fanem Jonatha Rea'a, a dlaczego? To już wam mówię, ponieważ moją ulubioną marką jest Honda, a swojego czasu Jonathan Rea jeździł sobie w Hondzie i dość dobrze sobie na niej radził, także bardzo mu kibicowałem i w ogóle. Na chwilę obecną jeździ w Kawie, no i trzeba mu przyznać, że jest fenomenalny. Jak ktoś śledzi superbajki, ten wie. A nie powiem, bo też oglądam sobie MotoGP, lecz jakoś nie podchodzi mi bardzo. Wydaje mi się, że MotoGP już tak bardziej zmierza ku prototypom i w ogóle. Ale to rzecz gustu. A jeszcze ze sportu to swojego czasu też dużo się interesowałem wrestlingiem, też oglądałem sobie i tak dalej. No na chwilę obecną już mam coraz mniej wolnego czasu, także coraz mniejsze zainteresowanie, chociaż nie powiem, bo jak znajdę chwilę wolnego i mam czas, to sobie tam coś pooglądam, ale tak szczerze powiedziawszy, to jeśli chodzi o sztuki walki, to jakoś najbardziej mnie ta dziedzina interesuje. Co więcej, jeśli już jesteśmy tak, można powiedzieć, przy motoryzacji, to odnośnie samochodów nie miałem tam nigdy jakiegoś upatrzonego samochodów sportowych i tak dalej. Nie interesowały mnie zawsze jakieś tam cztery kółka, które fajnie śmigały, jakieś rajdy i tak dalej. Lecz jeśli mam mówić już o samochodach, to od zawsze byłem wielbicielem marki Audi. Szczerze wam przyznam, że zawsze mi się podobały samochody tej marki, a szczerze powiedziawszy zawsze mi się podobały A6 i A8. Pewnie wrzucę wam jakieś foty tu gdzieś na tym filmiku, jakie mi się najbardziej podobają, bo na chwilę obecną nawet choruję na A6, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co więcej, od malutkiego, jak chyba każdemu z nas, towarzyszyła mi muzyka w życiu, no bo wydaje mi się, że życie bez muzyki by było całkiem denne i smutne. W większości sobie słuchałem hip-hopu, ale to nie tylko tak, że tylko ograniczam się do słuchania hip-hopu, tej rodzaju muzyki. Słucham też innych nutek, zależy, co mi wpadnie w ucho i co mi się podoba.
Także co, wydaje mi się, że z większości wam streściłem swoją osobę. Lecz nie mam jakiejś tam bogatej persony i jakoś nie przepadam zbytnio za rozmową o sobie, także chyba będzie to tyle w dzisiejszej nagrywce. Chyba najkrótszym motovlogu, który dla was nagrałem w obecnym czasie. Ale cóż, także powoli będę sobie się z wami żegnał. Także zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo dzięki waszym subskrypcjom jest coraz więcej osób na moim kanale. A czym was więcej, tym fajniej, tym większa motywacja do dalszej pracy, do dalszych nagrywek. Zachęcam też do oglądania moich innych vlogowych nagrywek. W każdym filmiku staram się zostawiać wam na końcu filmów jakieś tam odnośniczki z moimi innymi nagrywkami. Także również zachęcam do klikania i oglądania moich innych vlogowych nagrywek bądź filmów. No i co? To będzie na tyle. Także trzymajcie się. No i do usłyszenia w następnym vlogu.